Nasz biznes polega na sprzedawaniu dobrego chleba. Zajmujemy się tym od dwudziestu pięciu lat. E, Tyle lat ma firma. E, W tym roku właśnie obchodzimy piękny jubileusz. E, Zaczęło się od firmy rodzinnej. W tej chwili jesteśmy dosyć dużą fabryką. E, Właśnie otworzyliśmy drugi zakład niedaleko Marek. E, Specjalizujemy się w produkcji chleba tradycyjnego na zakwasie, na podmłodzie pszennej, e, wypiekanym na technologiach tradycyjnych, aczkolwiek przy dużych szokach e, mroźniczych i przy dużych liniach produkcyjnych. Naszym klientem jest każdy, ponieważ e, e, docieramy do każdego tak naprawdę kanału sprzedażowego, tak? Począwszy od Horeki, dlatego tutaj jesteśmy na targach gastronomicznych Eurogastro, e, poprzez sklepy firmowe, które mamy w Warszawie, wszelakiego rodzaju produkty tam sprzedajemy. Klienci detali-, detaliczni, klienci eksportowi, klienci sieciowi. E, jak już powiedziałam, klienci eksportowi, czyli tak naprawdę cały świat. Wyróżniamy na rynku się przede wszystkim tym, że, e, pomimo tego, że jesteśmy bardzo dużą firmą, e, z bardzo dużą linią produkcyjną, e, potrafiliśmy zachować, e, tradycję wypieku, czyli tak jak za dawnych, dawnych lat się to robiło, na, e, piecach, e, na prawdziwym kamieniu, e, przy szokach mroźniczych. Szybkie mrożenie produktu powoduje zatrzymanie wszystkich wartości odżywczych w środku. Później u klienta ten produkt jest dopiekany i wtedy ta jakość jest na miejscu, e, przekazywana dalej. Na naszej produkcji oczywiście mamy bardzo dużo, e, urządzeń mechanicznych. No, przy dużej produkcji jest to nieuniknione. E, natomiast, e, mimo, mimo tego, że są te maszyny, e, nie możemy się obejść bez czynnika ludzkiego, tak? Bardzo dużo produktów jest ręcznie u nas wyrabianych, ręcznie skręcanych, chociażby tak jak tutaj mamy bagietkę korzenną, czy właśnie ta linia Kreapane. Są to produkty, które ręcznie są wykańczane przez, e, bardzo dużą ilość pracowników. Siedziba naszej firmy znajduje się w Markach, e, pod Warszawą, ul-, na ulicy Słonecznej dwadzieścia dwa. Tam również mamy zakład produkcyjny i, e, całe zaplecze przechowalnicze produktów naszych mrożonych. E, Zapraszamy serdecznie do naszych sklepów firmowych, które znajdują się na terenie całej Warszawy i bliskich okolic. Jest ich już ponad trzydzieści. Wszystkie te informacje, gdzie są dokładnie te sklepy, w jakich godzinach otwarte, na, pod jakimi adresami, znajdziecie Państwo na stronie w w w kropka inter europol kropka p l, e, gdzie serdecznie Państwa zapraszam do obejrzenia całej naszej oferty.